E, witam Was <clears throat> po e, przerwie. E, e, witam Was na e, kolejnej, e, kolejnej lekcji, e, która, e, no, samo nagranie będzie mm, chyba troszeczkę krótsze, tak mi się wydaje, dlatego że chciałbym, żebyście tam parę rzeczy zrobili. E, to mówię dla, dla nie youtuberów. Ja się tak wygłupiam, bo oczywiście te moje, te moje filmy, ja je publikuję na YouTubie, <clears throat> ale one narastają lawinowo, to znaczy na YouTubie tak umieszczam jeden dziennie, a w przeciągu tygodnia tych filmów robię czternaście, więc, więc, więc z oczywistych względów ich narasta strasznie dużo. No ale liczę, <laughs> liczę też na to, że kiedyś jednak wrócimy do szkoły i wtedy gdzieś tam sobie spokojnie na tym kanale, że tak powiem, zrówna się ilość tych filmów, tych filmów nagranych i opublikowanych na YouTubie. Więc, no więc, no więc, no więc tak, tak, tak by to wyglądało. Więc to będzie takie troszkę, takie troszkę krótsze nagranie, bo chciałbym, żebyście troszkę zrobili, nie youtuberzy, tak? A też troszkę oczywiście przesadzam, bo ilość tych youtuberów jest, którzy to oglądają. Te filmy Deluxe, one tam, tam troszkę są oglądane rzeczywiście, to też tam głównie przez moich znajomych, no ale one będą kontynuowane, bo to daje mi trochę zabawy, tam trochę, trochę, trochę jest to dla mnie jakoś tam też, jakoś tam odświeżające. No więc ewentualnie nieliczni youtuberzy, którzy to oglądają, teraz już kończę, tak? Wy już nic nie musicie robić, a moje klasy będą musiały coś zrobić, dla nich ten film kręcę. I tęsknię za nimi coraz bardziej, tak? Było I miss my students z taką smutną buźką, postanowiłem dopisać very much, żebyście wiedzieli, że ja naprawdę za wami tęsknię. No ale dobra, filmik będzie troszkę krótszy. A, a zadania, które będziecie mieli do wykonania, będą związane z lalką Bolesława Prusa, a też, czy też konkretnie fragmentami, które, które macie, macie w podręczniku. Natomiast to, co teraz powiem, będzie takie, takie porządkujące i takie dość, dość proste. I będzie miało w sumie, w sumie takie znaczenie dla wszystkich. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj sobie porozmawiali o mm, takim stylistycznym zróżnicowaniu języka polskiego. Tak? I to jest taki ogromny temat.
O którym, żeby sobie powiedzieć, na początku e, trzeba by było e, sobie mm, zdefiniować, co to jest w ogóle styl. E, A sprawa jest ważna. E, Francuzi mieli takie powiedzenie, że le style c'est l'homme, tak? Czyli że styl jest całym człowiekiem. Czyli tak jak człowiek, to taki, taki, taki styl, jaki człowiek sobie, czy tak jak człowiek wygląda, go bardzo mocno go określa, tak? Dlatego też <laughs> mówimy, że coś komuś na przykład pasuje do stylu albo nie pasuje do stylu. I to jest, jak mi się wydaje, taki, taki komplement, bo to od razu zakłada, że ktoś ma jakiś taki, jakiś taki przemyślny, przemyślny styl. Ja się czasami tak śmieszę, śmieję się, przepraszam bardzo, to, to u mnie w domu weszło do takiego naszego, naszego wspólnego, rodzinnego takiego słownika, takie określenie, że coś pasuje panu do stylu, bo się śmiejemy z żoną, że to najlepszy zabieg handlowy, jaki kiedykolwiek w życiu, w życiu usłyszeliśmy. A konkretnie ja usłyszałem. Chodziłem po sklepach, bo chciałem sobie kupić zegarek. No, miałem tak, tak, taką potrzebę. Stary się zepsuł, a ja jednak jestem z tego pokolenia, które jest przywiązane do zegarka na rękę. No i kupiłem sobie ten, który kupiłem, to moi uczniowie znają, że to jest ten, wygląda tak, a nie inaczej. O, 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 tutaj go prezentuję, chwalę się, tak? I jak go tam wybierałem, mi się rzeczywiście spodobał, to wtedy facet w sklepie z zegarkami powiedział właśnie: proszę kupować, pasuje panu do stylu, tak? I, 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 i to było dobrych parę lat temu, natomiast do dzisiaj się z żoną śmiejemy właśnie, że coś pasuje panu do stylu, tak? Że taki naprawdę do, dobry, dobry, dobry greps handlowy, tak? Że, że no, mówię po części dla klasy ekonomicznej, więc pamiętajcie, że będziecie chcieli kiedyś komuś coś sprzedać i mu powiecie, że to mu pasuje do stylu, to na pewno się ucieszy. No bo to zakłada, że ktoś ma jakiś swój styl, tak? Że, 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 że ma, ma, ma coś takiego przemyślanego w sobie. No właśnie, no czym jest styl, tak? E, mówimy, że ktoś ma jakiś styl ubierania się, tak? E, mówimy, że ktoś ma jakiś określony styl, nie wiem, <clears throat> w mieszkaniu, tak? Że sobie zrobił, że sobie zrobił, nie wiem, meble, nie wiem, kolor ścian, zagospodarowanie przestrzeni w jakimś tam, nie wiem, określonym stylu, tak? Nie wiem, orientalnym, nie wiem, iberyjskim, wyspiarskim, tak? No, bywa tak, nie? Że, że, że przecież wielkie sklepy meblowe też określony styl gdzieś tam preferują, czyli pewien określony sposób meblowania przestrzeni, tak?
No na przykład skandynawski, no, związany przecież z, z bardzo konkretną, bardzo popularną w Polsce mar- marką meblową. To, to, to nie jest tak, że to po prostu są meble jakiekolwiek, tak? Tylko tam wybieramy jakieś określone meble z pewnego określonego takiego myślenia stylistycznego czy estetycznego, tak? I one też są dobierane, te projekty do tego sklepu i zamawiane tak, żeby pasowały do ogólnego stylu tego sklepu. No więc co to jest styl? A, mamy jakieś ogromne coś. A, mamy jakiś e, ogromny zasób czegoś, czegokolwiek, tak? E, wszystkich możliwych sposobów ubierania, e, tkanin, uszytych z tych tkanin ubrań i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? E, cały ogromny, abstrakcyjny e, zestaw wszystkich możliwych sposobów zagospodarowania przestrzeni domowej czy przestrzeni mieszkalnej, tak? E, meble, kolory ścian, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czy raczej idziemy w takim kierunku plazma, czy raczej idziemy w kierunku tam wielkie półki z książkami, tak? Ostatnio zdaje się była jakaś taka, <clears throat> jakaś taka medialna beka, bo się okazało, że jakiś tam telewizyjny mędrzec pojawił się właśnie, tak żeby dodać sobie takiej, takiej powagi, pojawił się na takiej, takiej ścianie, na tle takiej ściany, gdzie były książki w jakichś płóciennych oprawach, jakieś po prostu mega rzadkie, mega rzadkie wydania po prostu jakichś, jakichś białych Turków prawie, że. No ale jak coś tam e, skrzętni detektywi internetowi, specjaliści od fotografii tam wynukali mu, że to jest po prostu tapeta najzwyczajniej na świecie. I że on to ma naklejone, tylko to było tak fajnie sfilmowane, sfotografowane, że wyglądało to na, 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 na faktycznie na książkę. No więc mamy jakiś określony, prawda, wszystko, tak? Wszystkie możliwe sposoby ubierania się, wszystkie możliwe sposoby kreowania przestrzeni mieszkania, tak? Wszystkie możliwe. Tak jak mówię, to, to, to jest abstrakcja, bo tego nie da się ogarnąć, tak? Ale, ale to jest, załóżmy, tak? I z tego my wybieramy pewien określony, e, e, bardzo wąski e, wycinek po to, e, żeby e, coś osiągnąć, tak? Po to, żeby to miało jakąś określoną funkcję, tak? E, I wtedy mówimy rzeczywiście o stylu. <clears throat> Czyli styl jest pewnym określonym sposobem użycia jakiegoś zasobu. I w tym sensie możemy mówić o stylu ubierania się, że wybieramy pewien określony sposób użycia wszystkich możliwych zasobów ubierania się. W tym sensie mówimy o stylu e, projektowania przestrzeni mieszkalnej, tak? Że też e, wybór pewnego określonego sposobu użytkowania czegoś, ale też możemy też mówić o stylach bardzo abstrakcyjnych, czyli na przykład styl życia, tak? Że ktoś preferuje pewien określony sposób użytkowania własnego życia, tak? Bardzo specyficzny. Albo na przykład o stylu wydawania pieniędzy, że ktoś na przykład jak ma bardzo dużo pieniędzy, to lubi je wydawać w taki, a nie inny sposób, tak? Pewien określony styl. I w tym sensie a bardzo dobrze i bardzo łatwo mówić o stylu mówienia, tak? Czyli o czym? O pewnym określonym e, sposobie użycia zasobów językowych. Zasobów językowych, czyli czego? Czyli słów i e, reguł gramatycznych, które po, po, pozwalają zestawiać słowa w większe całości, które nazywamy zdaniami, a następnie z tych zdań, tym się już nie zajmuje gramatyka, tym się już zajmują inne kwestie, inne dziedziny językoznawstwa. Takie twarde językoznawstwo kończy się na zdaniu. No więc w jaki sposób z tych zdań komponować większe, większe, większe całości tekstowe bądź, bądź mówione. Tak? E, więc to byłby styl, tak? Czyli e, styl mówienia. Mam wszystkie możliwe dostępne w danym języku narodowym słowa i wszystkie dostępne reguły gramatyczne. I e, jest coś takiego, co sprawia, że dana wypowiedź jest jakoś nacechowana stylistycznie, czyli wybiera ona pewien bardzo określony, bardzo wąski wycinek z tego ogromnego zasobu, którym jest język. I to jest właśnie styl. Jakie mamy ogólnie style języka polskiego? Takie, że tak powiem, <clears throat> obiektywnie istniejące, które jakby nie do końca muszą wynikać z naszej woli jako użytkowników, tak? Bo czasami my świadomie stylizujemy swoją wypowiedź na coś, tak? No klasyczny przykład, tak? Inaczej będziemy rozmawiać ze swoimi znajomymi e, gdzieś tam na jakiejś osiemnastce, zwłaszcza w okolicach godziny czwartej nad ranem, a inaczej będziemy rozmawiać wtedy, kiedy e, aplikujemy o pracę w bardzo jakiejś takiej, nie wiem, dmuchniętej amerykańskiej korporacji, tak? To będzie zupełnie, zupełnie innego stylu językowego używać. Jakie mamy ogólne style e, e, języka? E, Po pierwsze, mamy tak zwaną, tak zwaną odmianę stylistyczną ogólną. E, Czyli to jest e, zasadniczo to, co mamy w słowniku. Tak? Czyli to jest taki uśredniony, ogólny język polski. Najbardziej podstawowa odmiana e, stylistyczna języka polskiego. Język ogólny.
Najbardziej ogólna to nie znaczy najczęściej używana. Dlatego, że oprócz tej stylistycznej odmiany ogólnej mamy jeszcze odmiany, bo to jest zawsze w liczbie mnogiej, mamy odmiany terytorialne i odmiany środowiskowe. Czyli, krótko mówiąc, w obrębie tego takiego ogólnego i średnio języka mamy takie stylistyczne odmiany, takie specyficzne, tak? Odmiany regionalne, czyli oczywiście w każdym regionie Polski mówi się trochę inaczej. No to tutaj daleko nie sięgać, tak? Nie, nie wiem, no, e, kultowe, zresztą nudne, jałowe, jakieś takie spory warszawsko-krakowskie na temat tego, czy się idzie na pole, czy się idzie na dwór. Tak? Czy w Polsce centralnej bardziej na północ mówi się, że się wychodzi na dwór, a u nas się mówi, że się wychodzi na pole, prawda? E, więc to jakby pierwsza taka rzecz, tak? Odmiany terytorialne języka polskiego, w tym również dialektyczne i jakieś tam jeszcze gwarowe, czyli jakby takie na mniejszym poziomie niż dialekt, tak? One się różnią od tego ogólnego języka, tak? To jest pewna odmiana stylistyczna polszczyzny. No i odmiany środowiskowe, czyli różnego rodzaju, jak to się bardzo uczenie nazywa, profesjolekty, tak? Czyli języki zawodowe. Tak? Języki zawodowe, ale też języki na przykład, nie wiem, no, grup rówieśniczych, tak? A, nie wiem, no, grup jakichś wielbicieli czegoś, tak? Inaczej ze sobą rozmawiają, nie wiem, modelarze, inaczej ze sobą rozmawiają programiści, inaczej ze sobą rozmawiają fani gier komputerowych, inaczej rozmawiają ze sobą, nie wiem, wielbiciele grania na instrumentach dawnych, inaczej ze sobą rozmawiają, nie wiem, w swoim środowisku, nie wiem, ludzie, którzy uprawiają jakiś określony sport i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I czasami te środowiskowe odmiany języka polskiego, czyli właśnie te różnego rodzaju, między innymi profesjolekty, cechują się bardzo wysokim poziomem, jak to się mówi, hermetyczności. To znaczy one są trudno zrozumiałe dla kogoś, kto przychodzi z zewnątrz. No najbardziej takim spektakularnym przykładem takiego tajnego języka oczywiście jest grypsera więzienna, tak? Bo ona celowo ma być taka, taka, taka no, no tajna. Tak? Każda z tych odmian stylistycznych języka polskiego występuje zarówno w odmianie pisanej, jak i w odmianie mówionej. Przy czym, żeby było jasne, w odniesieniu do tych, zwłaszcza takich gwarowych, czy też takich terytorialnych odmian polszczyzny, tam jakby najważniejszy jest ten język mówiony, bo bardzo długi czas te gwary były niezapisywane. Do dzisiaj, jak się studiuje polonistykę i ma się taki przedmiot, który nazywa się dialektologia, No to jak się ma do czynienia z tekstem gwarowym, który jest zapisany w jakiejś transkrypcji, z jakiejś taśmy spisany, jakiejś takiej dzikiej gwary, no to on jest zapisany takim bardzo dziwnym językiem, bardzo dziwnymi takimi znaczkami. Trochę jak kojarzycie, jak się uczycie języka angielskiego, czy jakiegokolwiek innego języka obcego, są tak zwane alfabety fonetyczne. Język polski też ma taki alfabet. I takim alfabetem fonetycznym zapisuje się właśnie teksty gwarowe, tak profesjonalnie, naukowo, na użytek dialektologii. No więc tamten język mówiony ma, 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 większą, ma, ma większe znaczenie. W odniesieniu do tej odmiany ogólnej mówimy, że ten język pisany to jest język literacki, przy czym to jest bardzo, bardzo mylna nazwa, bo tak naprawdę języki literackie zawsze są bardzo specyficzne. A o tym języku mówionym mówimy, że on jest kolokwialny, albo że on jest tam, że, że on jest, że on jest po prostu językiem potocznym. I teraz proszę pamiętać, że podstawą języka polskiego jako takiego, tą podstawą słownikową, jest odmiana ogólna, ale w jej wersji mówionej, bo ona jest najbardziej naturalna i ona jest podstawą do tworzenia reguł gramatycznych, norm gramatycznych, oceny błędów językowych i tak dalej, i tak dalej. Ale oprócz tego takie trzy główne odmiany języka polskiego, które występują w dwóch postaciach zawsze, mamy jeszcze do czynienia z odmianami funkcjonalnymi. To znaczy w zależności od tego, jaką język ma spełniać funkcję, to on występuje w swojej takiej specyficznej odmianie funkcjonalnej. I tak słownikowo wyróżniamy kilka podstawowych funkcjonalnych odmian stylów językowych. Po pierwsze retoryczny, czyli taki, który jest nakierowany przede wszystkim na funkcję impresywną, na przekonanie kogoś do czegoś. Tak? To jest taki odświętny, cerebralny styl mówienia. No? A, no powinny być kazania wygłaszane, tak? W kościołach właśnie w takim stylu retorycznym. No wiemy, że to bardzo różnie bywa. No chyba że się pójdzie na przykład do jakiegoś duszpasterstwa dominikańskiego, no to oni tam są uczeni takiej rzeczywiście popisowej zupełnie retoryki. No i też no, bardzo byśmy chcieli, żeby politycy mówili takim językiem retorycznym, no niestety z tym tak bardzo różnie bywa. No ale on jest, tak? Język, czy też stylistyczna odmiana dziennikarsko-informacyjna, czyli taka, która będzie dążyła przede wszystkim do mm, obiektywności, tak? No z tym też różnie bywa. Widzimy to dzisiaj bardzo mocno, kiedy jesteśmy zasypywani wszystkimi newsami epidemiijnymi, które są podporządkowane czemuś, co się nazywa e, clickbaitowością, to znaczy chodzi o to, żeby tytuł był efektowny i żeby kliknąć na ten tytuł. I czasami te tytuły są bardzo, bardzo manipulatorskie, tak? No nie dalej jak wczoraj gdzieś tam patrzę do telefonu, tak, jak widzę jakieś tam wyświetlają mi się podpowiedzi jakichś najważniejszych wiadomości, no i widzę tytuł, który brzmi, że minister Piontkowski ogłosił termin powrotu do szkół, tak? Jak się kliknie w artykuł, od razu się klika, wiadomo, bo dla mnie to jest ważne, to już w lidzie artykułu, czy nawet ten sam tytuł już powtórzony w tekście, jak się kliknie na artykuł, już ma jedno słowo, które zupełnie zmienia sens tego zdania. Minister Piontkowski ogłosił prawdopodobny termin powrotu do szkół. No to wiadomo, że to jest coś zupełnie innego, tak? Bo ten prawdopodobny termin to, to my znamy, tak? No, pytanie, jaki jest stopień jego prawdopodobieństwa. Więc to jest jakby druga rzecz, tak? No ale teoretycznie ten styl dziennikarsko-informacyjny powinien dążyć do takiej obiektywizacji, powinien być nakierowany przede wszystkim na przekazywanie informacji. E, styl e, naukowy, czyli taki, który będzie się cechował bardzo dużą ilością profesjonalizmu językowy, ponieważ jego celem jest przekazanie jakiejś prawdy naukowej. No i to będzie oczywiście we wszelkiego rodzaju artykułach naukowych zamieszczanych, na przykład w prasie branżowej, tak? E, czyli nie wiem, czy to nie, nie popularno-naukowych, bo to nie jest to samo, no ale myślę tutaj chociażby takie, nie wiem, te wielkie amerykańskie, takie super prestiżowe czasopisma, takie jak Nature, e, takie jak Science, takie jak to się chyba nazywa American Journal of Medicine, czy coś takiego, tak? To są takie bardzo, bardzo takie prestiżowe czasopisma. Tam one są pisane bardzo specyficznym językiem, który dla laika, nawet znającego język angielski, są w zasadzie, w zasadzie niezrozumiałe. Styl urzędowy, czyli taki styl, który będzie oparty po prostu na gładkich formułkach językowych. Zwracam się z uprzejmą prośbą o, łączę, licząc na pozytywne rozpatrzenie mojej prośby i cała reszta wypełniona jakimiś takimi, e, jakimiś takimi gołymi formułami językowymi, bo celem języka urzędowego jest zapewnienie jakiejś tam urzędowej podkładki dla jakiejś tam e, sprawy, którą się właśnie załatwia w urzędzie, albo którą urząd załatwia w urzędzie, tak? E, no i wreszcie style artystyczne, czyli takie, które cechują się strasznie dużą ilością subiektywnych środków artystycznych. I to wszystko w zasadzie tytułem wprowadzenia. Dziękuję Wam bardzo.